Podmorskie kopalnie węgla. Bardzo późno obudziłem się nazajutrz. Dnia dwudziestego lutego, strudzony wycieczką nocną, spałem do jedenastej. Ubrałem się prędko, bo mi pilno było wiedzieć, w jakim kierunku posuwa się Nautilus. Z narzędzi astronomicznych dostrzegłem, że płynie wciąż ku południowi i z szybkością dwudziestu mil na godzinę i w głębokości stu metrów. Przyszedł Conseil. Opowiedziałem mu o naszej wycieczce nocnej, a że ściany były odsłonięte, mogłem mu jeszcze pokazać część zatopionego lądu. Nautilus płynął nie dalej niż o dziesięć metrów od powierzchni równiny Atlantydy. Byliśmy jakby w balonie pływającym w powietrzu nad, ponad łąkami na ziemi, albo jak w wagonie pospiesznego pociągu. Przed naszymi oczyma rozciągały się skały fantastyczne, powyszczerbiane lasy ze, lasy ze stanu roślinnego w stan mineralny przeszłe i rysujące się w wodzie jak nieruchoma sylwetka wycięta z papieru. Masy kamieniste osłonięte były tu i ówdzie roślinnym kobiercem, wytę, potężne wylewy law w różne formy urobione świadczyły o gwałtownej wściekłości sił plutonicznych. Oświetlone blaskiem światła elektrycznego przesuwały się przed naszymi oczyma dziwaczne miejscowości, a ja opowiadałem Conseilowi dzieje Atlantów, o których Bailey, snując tylko ze swej wyobraźni, tyle wdzięcznych kart napisał. Opowiadałem mu o wojnach tego bohaterskiego ludu, a, a mówiłem jak człowiek, który nie wątpi już o niczym. Ale Conseil słuchał mnie z jakimś roztargnieniem. Zrozumiałem wkrótce powód jego obojętności na rzeczy historyczne. Ujrzałem mnóstwo przepływających ryb, a w takim wypadku Conseil zapadał zawsze w przepaść klasyfikacji. Schodził niejako ze świata rzeczywistego. Nie było co robić, tylko wziąć się z nim do studiów ichtiologicznych. Ryby te w Atlantyku nie bardzo się różniły od tych, któreśmy w niektórych innych morzach spotykali. Były między nimi olbrzymie raje długości pięciu metrów i obdarzone ogromną siłą muskularną, pozwalającą im wyskakiwać nad wodę. Były żarłacze różnego gatunku, na przykład modre, długość piętnastu stóp, mające zęby trójkątne, yy, ostre, a takie przeźroczyste, że ich nie było widać wśród wody. Były centriny, mające kształt pryzmatu, a skórę nasądzoną naroślami. Jesiotry podobne do tych, które są w Morzu Śródziemnym, tak zwane węże morskie.
Hmm. Długości półtorej stopy, żółtawo-brunatne, mające małe płetwy, pozbawione zębów i języki, języka, a smukłe i cienkie jak prawdziwe węże. <clears throat> Z kościstych wymieniał Conseil makairy czarniawe, mające trzy stopy długości, szczękę wyższą, uzbrojoną ostrą szpadą, tak zwane za czasów Arystotelesa smoki morskie, których iglice grzbietowe bardzo je czynią niebezpiecznymi przy chwytaniu. Wymieniał makrele z grzbietem brunatnym w pręgi niebieskie, oprawne niejako w złote brzeżki, śliczne dorady, tak zwane księżyce, wyglądające jak tarcze mieniące się lazurem, które w świetle słonecznym zdają się być plamami srebrnymi. Na koniec szpady długości ośmiu metrów wędrujące gromadnie, mające płetwy żółtawe niby kosy i miecze sześciostopowe. Zwierzęta te nieustraszone, żyjące raczej wodorostami niż rybami, samce ich posłuszne są swym samicom, jak najlepiej wytresowani mężowie. Pod, patrząc na te różne okazy fauny morskiej, nie spuszczałem z oczu długich równin dna Atlantyku. Niekiedy kapryśny układ gruntu zmusza Nautilusa do zwalniania biegu, do wciskania się jak ryba pomiędzy pagórki blisko siebie położone. Jeśli nie mógł się przebić przez ten labirynt, to wznosił się jak balon. Mijał przeszkody, a potem znów się opuszczał, by płynąc o kilka metrów od dna. Rozkoszna to była podróż, zupełnie jak przejażdżka powietrzna, z tą tylko różnicą, że Nautilus posłuszny był woli człowieka. Około czwartej po południu zmienił się grunt, dotąd będący gęstym mułem, pomieszanym tu i ówdzie ze skamieniałymi gałązkami, teraz skalisty, złożony z różnych części to bazaltów, to law, to odłamów obsydianu siarczanego. Zdawało się, że zdawało się, że się teraz zaczną góry. I w istocie, po kilku obrotach Nautilusa, spostrzegłem, że ze strony południowej jest niby mur jakiś, zagradzający tam zupełnie drogę. Szczyt jego sięgał niezawodnie nad powierzchnię oceanu. Musiał to być jakiś ląd, a co najmniej Wyspy Kanaryjskie, albo któraś z wysp Zielonego Przylądka. Nie znaczono położenia statku, może i umyślnie. To też nie wiedziałem, gdzie jesteśmy. W każdym razie ściana ta zdawała się wskazywać, że tu się kończy Atlantyda, której mniejszą część przebyliśmy dotąd. Noc nie przerwała mych badań. Byłem sam, bo Conseil poszedł do swej kajuty.
Nautilus, zwolniwszy biegu, bujał ponad niewydatnymi masami gruntu. Raz tuż nad nimi, jakby chciał osiąść na nich, to znów wznosząc się kapryśnie na powierzchnię wody. Wówczas dostrzegłem przez kryształ wodny kilka świetnych konstelacji i te właśnie pięć czy sześć gwiazd, które stanowią ogon Oriona. Byłem pewnie długo jeszcze przyglądał się tym pięknościom morza i niebios, ale ściany zasunęły się, bo w tej chwili statek dopłynął do lądu, wznoszącego się prostopadle wysoko w górę. Ciekawa rzecz, jakie będą dalsze poruszenia. Poszedłem do siebie, a Nautilus się nie ruszał. Położyłem się z postanowieniem wstania za kilka godzin. Tymczasem dopiero o ósmej rano przybyłem do salonu. Z manometru wiedziałem, że Nautilus był na powierzchni, a z zewnątrz słychać było chodzenie. Nie było tam słychać ani czuć kołysania się fal wodnych. Podszedłem do okna, było odsłonięte, ale zamiast jasnego dnia, jak się spodziewałem, ciemność otaczała statek. Co to znaczy? Czyżby, czyżby to jeszcze była noc? Bynajmniej ani jednej gwiazdy nie mogłem dostrzec, a wreszcie noc nie bywa tak niezmiernie ciemna. Nie wiedziałem, co o tym myśleć, gdy jakiś głos się odezwał. To pan, panie profesorze? A, to kapitan Nemo, odpowiedziałem. Gdzie my jesteśmy? Pod ziemią, panie profesorze. Pod ziemią? A Nautilus jest na wodzie. Naturalnie, że na wodzie. Nic z tego nie, rozu- nie rozumiem. Poczekaj pan trochę. Zaraz zapalę latarnię. Ale a jeśli wolisz pan widzieć jasno, to będziesz zadowolony. Wyszedłem na platformę i czekałem. Tak było ciemno, żem nie widział nawet kapitana. Jednak patrząc na zenit, tuż nad moją głową dostrzegłem coś jakby niepewną światłość szarą, rysującą się w jakimś otworze okrągłym. Gdy zapalono latarnię, ów cień jaśniejszy przestał być widziany. Widzialny. Olśniony zrazu nagłym błyśnięciem światła elektrycznego, wkrótce zacząłem się rozglądać. Nautilus stał nieruchomy przy brzegu tworzącym jakby zatokę. Morze dźwigające go w tej chwili było właściwie jeziorem kolistym, mierzącym około dwóch mil średnicy, a zatem sześć mil obwodu. Powierzchnia jego, co wskazywał manometr, musiała się znajdować na tej samej wysokości co powierzchnia morza. Istniało tedy między nimi połączenie. Wysokie ściany, nachylając się od podstawy ku środkowi, tworzyły sklepienie olbrzymie jakby pieczary wysokości pięciuset do sześciuset metrów, uwieńczone otworem okrągłym, przez który spostrzegłem jasność widocznie światła słonecznego, światła dziennego.
Przed rozejrzeniem się w szczegółach wnętrza ogromnej jaskini, nie zdając sobie nawet z tego sprawy, czy ona jest dziełem natury, czy też człowieka, zwróciłem się do kapitana. Gdzie jesteśmy? Spytałem. W środku wygasłego wulkanu, odpowiedział. Do wnętrza tego wulkanu dostała się woda, podczas któregoś z potężnych wstrząśnień ziemi. Kiedy pan spałeś, Nautilus wpłynął tutaj przez kanał naturalny, Znajduje, znajdujący się na głębokości dziesięciu stóp pod powierzchnią morza. Wygodną tu mamy przystań, zaciszną, tajemniczą. Czy pan znajdziesz na którymkolwiek wybrzeżu port równie zabezpieczony od huraganów? Rzeczywiście, kapitanie, niepodobna znaleźć miejsca równie bezpiecznego. Kto by mógł dosięgnąć yy, pana we wnętrzu wulkanu? Zdaje mi się że jednak, że jest otwór u wierzchołka. Istotnie, jest to krater, niegdyś pełen lawy, gazów i płomieni, a teraz otwór odświeżający powietrze, którym tu oddychamy. A cóż to był za wulkan dawniej? Zapytałem. Jest to jedna z wysepek licznych na tym oceanie. Z zewnątrz wygląda jak skała zwyczajna, a dla nas jest ogromną jaskinią. Odkryłem ją przypadkiem i bardzo jestem wdzięczny temu przypadkowi. Ale przecież można się dostać przez ten przez otwór, będąc dawniej kraterem. Byłoby to tak trudno, jak się, jak i wydostać się stąd na powierzchnię. Można by się wspiąć po ścianie na jakie sto stóp od powierzchni wody, ale dalej ściana tak się nachyla, że niepodobna utrzymać się na niej. Widzę, kapitanie, że przyroda pomaga panu wszędzie i zawsze. Na tym jeziorze jesteś pan zupełnie bezpieczny, bo nikt tu dostać się nie może, oprócz pana. Ale na co się panu zdało takie schronienie? Nautilus nie potrzebuje portu. Portu, po, portu nie potrzebuje, panie profesorze, rzekł kapitan, ale potrzebuje elektryczności, którą mu nadaje, która mu nadaje ruch. Potrzebuje sodu i węgli kamiennych. A tu właśnie są pod wodą całe lasy zamulone, niegdyś w czasach geologicznych. Skamieniałe stanowią węgiel, którego mam tu nieprzebraną kopalnię. Tu więc pańska załoga zamienia się w górników? Nie inaczej. Te kopalnie ciągną się pod wodą zupełnie tak jak w Newcastle. Przyodziani w skafandry z motyką i szpadlem w ręku ludzie do załogi statku należący wydobywają tu węgiel, którego przeto nie potrzebuję szukać w kopalniach na lądzie. Gdy go palę, żeby z niego otrzymać sód, wówczas dym wydobywający się na zewnątrz przez krater daje skale pozór dymiącego wulkanu.
A czy i teraz zabierzemy się do pracy? Nie, panie profesorze. Pilno mi odbyć podróż podmorską naokoło ziemi. To też tylko wezmę zapas sodu, który mam już gotowy. Zabawimy tu tyl, tylko tyle, ile potrzeba na naładowanie go, co potrwa dzień jeden, a potem popłyniemy dalej. Korzystaj więc pan z tego czasu, jeśli chcesz obejrzeć jaskinię. Podziękowawszy kapitanowi, poszedłem wezwać moich towarzyszy, którzy jeszcze nie opuścili swej kajuty. Nie mówiłem im, gdzie jesteśmy. Gdy wyszli na powierzchnię statku, zdawało się Conseilowi, który się niczemu nie dziwił, bardzo naturalnym, że obudził się w jaskini, usnąwszy pod wodą. Ale Ned Land zaraz zaczął przepatrywać jaskinię i szukać miejsca, przez które się z niej może można wydobyć. Około dziewiątej po śniadaniu wstąpiliśmy na wybrzeże. Otóż znów jesteśmy na lądzie, rzekł Conseil. Ja tego nie nazwę lądem, rzekł Kanadyjczyk. Wreszcie nie jesteśmy na tylko pod. Między ścianami góry a jeziorem znajdowało się piaszczyste wybrzeże, mogące mieć pięćset stóp w najszerszym miejscu. Tym wybrzeżem można było wygodnie obejść jezioro. Postawa ścian, podstawa ścian była bardzo nierówna wskutek nagromadzenia się przy niej w malowniczym nieładzie głazów wulkanicznych i ogromnych brył kamienia pumeksowego. Porozrzucane te masy pokryte były polewą powstałą wskutek nadtopienia się ich powierzchni w żarze wewnętrznym wulkanu i błyszczały od elektrycznego światła latarni na statku. Gdyśmy po nich stąpali, powstały z nich pył, błyszczał jakby iskry. Im dalej od brzegu, tym bardziej wznosił się grunt tworzący zwały wzdłuż ułożone, jakby skiby, po których można było wstępować coraz wyżej. Byle ostrożnie, bo kawały trachytów złożonych z kryształów feldspatu i kwarcu, lecz nie leżące jedna na drugich, usuwały się pod nogami. Wszędzie widział dowody, że tę ogromną pieczarę wyrzeźbiła działalność wulkaniczna. Zrobiłem na to uwagę moich towarzyszów. Czy wyobrażacie sobie, co się działo w tym olbrzymim kotlisku, gdy pełno było lawy roztopionej i gdy ten płyn do białości rozpalony występował aż po brzegi otworu, jak metal stopiony do po brzegi formy? Ja sobie doskonale wyobrażam, rzekł Conseil, ale czy powie mi pan, dlaczego ta fabryka ustała, a zamiast pieca topiącego ziemię i metale jest tu teraz pusta czeluść, wodą od spodu zalana?
Dlatego zapewne, że jakieś wstrząśnienie ziemi zrobiło w boku góry ten otwór, którym Nautilus tutaj się dostał. Tym otworem wody Atlantyku dostały się do wnętrza góry. Walka dwóch żywiołów, wody i ognia musiała być straszna i skończyła się triumfem Neptuna. Od tego czasu wiele zapewne wieków upłynęło, wulkan zaś zatopiony jest teraz spokojną grotą. Wszystko to bardzo dobrze, wtrącił Ned. Szkoda jednak, że ten otwór, o którym pan mówisz, nie powstał nad powierzchnią morza. Ależ, mój przyjacielu, Nautilus nie mógłby się tu dostać w takim razie. Woda też nie byłaby napłynęła do wulkanu, który zatem do dnia dzisiejszego może jeszcze byłby wulkanem. Wstępowaliśmy coraz wyżej. Skiby były coraz przykrzejsze i węższe, a rozdzielały je głębokie jamy, przez które trzeba było przeskakiwać albo i na brzuchu czołgać. Ale przy zręczności ruchu Conseila i sile Kanadyjczyka pokonało się wszelkie przeszkody. Gdyśmy podeszli na jakie trzydzieści metrów w górę, natura gruntu zmieniła się, ale przebywanie jego nie stało się łatwiejsze. Po zwałach i trachytach nastąpiły czarne bazalty. Miały one kształt albo ogromnych płyt o powierzchni gr- gruzełkowatej i pęcherzykowatej, albo regularnych złamów ustawionych jak sklepienia. Rodzaj architektury naturalnej. Pomiędzy tymi bazaltami wiły się skrzepłe dziś potoki lawy, ponapuszczane rysami smoły ziemnej, a tu i ówdzie rozścierały się niby obrusy warstwy siarki. Światło dzienne dochodzące przez otwór krateru coraz jaśniej oświetlało te wulkaniczne otwory, nagromadzone na wieczne czasy wewnątrz tego wulkanu wygasłego. Musieliśmy jednak zaniechać pięcia się pod górę, dosiągłszy jakichś dwustu pięćdziesięciu stóp wysokości, gdyż natknęliśmy się na przeszkody nieprzezwyciężone. Sklepienie zaczynało się zaokrąglać. Dotąd wstępowało prawie prosto. Teraz trzeba było posuwać się po zaokrąglającej się powierzchni. Roślinność zaczęła tu mieszać się z minerałami. Krzaki, a nawet czasem drzewa występowały z załomów ściany. Poznałem wilczą mlecz, euchorbia, z którego sok wyciekał heliotropy, tak nazwane od słońca Helios. Nie usprawiedliwiały, by, nie, nie usprawiedliwiały tu swego miana.
bo promienie słoneczne nie dochodziły do nich nigdy. To też gronka ich kwiatowe pochylone wyglądały jak zwiędłe, a woniały jak zwietrzałe. Tu i ówdzie jastruny, chryzantemy. Lękliwe wyglądały, jak, wyglądały spod stóp aloesów, których długie liście smutny i chorowity miały pozór. Spostrzegłem też między fałdami lawy maleńkie fiołki, mające jeszcze nieco woni, którą rozkosznie wdychałem. Woń to dusza kwiatu, a kwiaty morskie, jakkolwiek wspaniałe, nie mają woni. Spotkaliśmy silne smokowce, dracena, rozpierające skałę żylastymi swymi korzeniami, gdy Ned Land zawołał: Panie, panie, ul! Co? Ul? Zawołałem z niedowierzaniem. Tak jest, ul, pszczoły brzęczą naokoło. Zbliżyłem się i przekonałem, że tak jest istotnie. Przy otworze w pniu smokowca widniało kilka tysięcy tych przemyślnych owadów, znajdujących się wszędzie na Wyspach Kanaryjskich. Ani zwątpić należało, że Kanadyjczyk zapragnie zrobić sobie zapas miodu, ale nie przystało mi opierać się temu. Zebrał się więc, zebrał więc nieco suchych liści, posypał je siarką, zapalił i jął podkurzać pszczoły. Brzęczenie ich wkrótce ust, u, ustało, a Ned wydobył kilka funtów miodu i schował do sakwy. Zaprawię tym miodem ciasto z drzewa chlebowego, a zobaczcie, co będzie, co to będzie za, za przysmak. Będzie to po prostu piernik, rzekł Conseil. Piernik, nie piernik, a my idźmy dalej, zawołałem. Z niektórych załamów ścieżki, którą postępowaliśmy, można było widzieć całe jeziora. Latarnię Nautilusa oświe... Latarnia Nautilusa oświetlała całą tę przestrzeń wodną, na której ni fali, ni zmarszczki nawet nie było. Statek nasz stał najdoskonalej nieruchomo. Na jego powierzchni i na, i na pobrzeżu poruszali się ludzie osady, jak czarne cienie na tle świetnej atmosfery. W tej chwili kroczyliśmy po wyniosłej skarpie skalistej, podpierającej sklepienie jaskini. Drapieżne ptaki krążyły tu i ówdzie w zmrok, w, mro, w zmroku przestrzeni, albo uciekały z gniazd zawieszonych na skalistych urwiskach. Były to jastrzębie białe pod brzuchem i krzykliwe pustułki, piękne i tłuste dropie. Umykały po pochyłościach tak szybko, jak im tylko dozwalała tego zręczność ich szczudeł. Można sobie wyobrazić, jak Ned Land przyglądał się pożądliwie tej pysznej zwierzynie, a co się nażałował, że nie miał ze sobą strzelby.
Nie mogąc ołowiem poczesać kawał dropia, próbował dosięgnąć ich kamieniem i udało mu się nareszcie zranić jednego. Nie będzie to przesadą, gdy powiem, że aby schwytać, narażał swoje życie ze dwadzieścia razy. Ale schwytał nareszcie ptaka i wpakował też go do sakwy. Z powodu niemożności posuwania się dalej tą skarpą, potrzeba było zejść na brzeg. Na, na, nad naszymi głowami rozwarta pasza krateru wyglądała jak wejście do olbrzymiej studni. Widzieć można było przez ten otwór niebo nad górą i sunące pod nimi chmury, pod nim chmury, szarpane zachodnim wiatrem. Widać było, jak wlokły się, jak wlokły za sobą po wierzchołku góry mgliste swe łachmany. Było to znakiem, że bardzo blisko płynęły, bo szczyty góry wznosiły się nad poziom morza nie więcej nad osiemset stóp. W pół godziny po ostatnim znakomitym czynie Kanadyjczyka dostaliśmy się na drugi brzeg jeziora. Jedynym okazem roślinności były szerokie łany małej rośliny baldaszkowatej, wybornej do smażenia, nazwanej koprem morskim. Conseil nazbierał tego kilka pęczków. Ze zwierząt widniały tysiąc skorupiaków wszelkiego rodzaju. Homary, kraby, korsarze, galateje i ogromna liczba muszli, porcelanek, rozkolców i czaszołek. W miejscu tym znaleźliśmy wspaniałą grotę, w którym, na której miałkim piasku ja i moi towarzysze rozciągnęliśmy się rozkosznie. Ściany tej groty oczyszczone ogniem wyglądały jak emalią pokryte, a iskrzyły się od drobniutkie, drobniutkiego pyłku miki, którym hojnie były usypane. Ned Land macał po murach i chciał dociec, jakiej też są grubości. Uśmiechnąłem się mimo woli. Rozmowa zwróciła się na stary temat, na ucieczkę. Nic nie ryzykowałem, zapewniając mych towarzyszy, że przecież kiedyś wydostaniemy się z naszej dzisiejszej niewoli. Bo przecież kapitan Nemo po to tylko przybył na południe, aby się zaopatrzyć w sód. Spodziewałem się więc, że teraz zawróci między Europę i Amerykę, co może podać sposobność do próbowania ucieczki, która się raz nie udała. Spoczywaliśmy już od godziny w tej prześlicznej grocie. Rozmowa była bardzo żwawa zrazu. Zaczęła słabnąć, jakaś senność nas ogarnęła. Czemuż nie mielibyśmy sobie pozwolić na trochę drzemki? Zasnąłem też głęboko i zaczęło mi się śnić, że z mego życia przeszedłem w życie mięczaka i że ta grota tworzy drugą na mnie skorupę. Nagle przebudziłem się na okrzyk Conseila. Uciekajmy! Uciekajmy! Co się stało? Zawołałem, podniósłszy się do, podniósłszy się do połowy. Woda nas zabiera!
Zerwałem się. Morze strumieniem wlewało się do naszego zacisza i rzeczywiście należało umykać, skoro nie byliśmy mięczakami. W parę minut byliśmy już na wierzchu groty, zupełnie bezpieczni. Co to jest? Czy znów jakieś zjawisko? Pytał Conseil. Nic nowego, mój przyjaciele, odparłem. To przypływ morza o mało nas nie pochwycił. Ocean wzbiera z zewnątrz, a z powodu prawa równowagi powierzchnia jeziora wznosi się tak, jak i powierzchnia morza. Dobrze się skończyło na pół kąpieli. Idziemy do, do Nautilusa, żeby się przebrać. W trzy kwadranse dokończyliśmy naszego spaceru wokoło jeziora i weszliśmy na pokład. Załoga właśnie kończyła ładowanie zapasów sodu, a Nautilus mógłby zaraz ruszyć drogę, jednak kapitan Nemo nie wydał odpowiedniego rozkazu. Czy czekał nocy, żeby przebyć tajemne przejście? Być może. Bądź co bądź, nazajutrz Nautilus płynął z daleka od wszelkiego lądu, kilka metrów pod powierzchnią Atlantyku.